Maju, Albercie, znajdujemy się na próbach do szóstego odcinka Tańca z Gwiazdami. Ostatnio był odcinek rodziny, ja nawet nie miałem szansy z wami rozmawiać, ale wiem, że wystąpiła twoja siostra Sonia, no i przepiękny występ dała. Zaśpiewała Franka Sinatra piosenkę. W ogóle jakie tobie teraz towarzyszyły emocje już po tym wszystkim, jak ten kurz opadł?
Ja, ja ciągle się zbieram, żeby zobaczyć w ogóle ten odcinek na Polsat Box, bo ciągle jeszcze nie miałam okazji i nawet wręcz miałam takie coś, że jeszcze nie chciałam, że właśnie chciałam, tak jak mówisz, ten kurz, żeby opadł, bo te emocje ciągle były we mnie takie bardzo żywe, bo to był najbardziej emocjonujący odcinek, taki, na który chyba zresztą wszyscy uczestnicy najbardziej czekają. I z tego, co też rozmawiam z innymi parami, to chyba jeden z najładniejszych w ogóle ze wszystkich innych sezonów, że, że zawsze te odcinki rodzinne gdzieś takie były dość patetyczne, takie wzniosłe, a ten miał sobie i e, takie momenty wielkich wzruszeń, i poczucia humoru, i żartu, i bliskości. I naprawdę w tej edycji jest tyle wspaniałych par, które, które miały takich, takich fajnych rodziców, rodzeństwo, e, najbliższych do, do pokazania. Wiesz, że to, że to było tak bardzo zróżnicowane, e, że ja sama cały ten odcinek jakby siedziałam z takimi otwartymi oczami i mówiłam, Boże, jak pięknie, że każdy, ka- każdy jeden taniec był tak zróżnicowany, inny i, no i przepiękny, że, że aż chcę mieć taką przestrzeń sobie, żeby tak siąść i zobaczyć ten, ten spektakl, bo to tak trzeba nazwać, jak, jak, jakim był ten niedzielny odcinek.
Mhm. A jak to wygląda z twojej perspektywy, Albercie? Czy ten odcinek jest taki najbardziej emocjonujący dla tancerzy?
Tak, jak najbardziej. Patrząc na to, jak rodziny się kochają, na oglądać tą relację na żywo, bo też odbiór w studio jest zupełnie inny, fajniejszy mi się wydaje zdecydowanie, dla nas, dla tancerzy też.
Fajniejszy zresztą chyba, nie?
No, każdy opowiedział piękną historię, bardzo dużo wzruszeń. No super, ja osobiście bardzo, bardzo lubię te odcinki.
Dokładnie. I mi się też bardzo spodobało, jak Sonia mówiła o tobie, że dzień, w którym ty się urodziłaś, to był najpiękniejszy dzień w jej życiu. To było naprawdę piękne. I wtedy, wiesz co, ja tak sprawdzałam TikToka i zaczęło po prostu napływać jakieś plotki, że to na pewno musi być twoja mama, skoro tak powiedziała.
O Jezu, no, no nie. <laughs>
No nie, ale to było faktycznie wzruszająca chyba chwila też dla ciebie.
No bardzo wzruszające. No Sonia jest mi taką jedną z najbliższych osób na świecie. Myślę, że jako kobieta jest mi w ogóle... No, mam, no wiadomo, mam też córkę, ale, ale to jeszcze nie jest też ta, tak, tak, taka relacja, w sensie na, przez to, że może moja córeczka jest jeszcze ma, malutką dziewczynką, a z Sonią mam taką prawdziwą, najpiękniejszą przyjaźń, jaką można sobie wyobrazić. I, i też pamiętam to, jak Sonia mi opowiadała właśnie ten dzień, kiedy, kiedy ja miałam się urodzić, że, że tak strasznie na to czekała, a przez to, że moja mama No, miała czterdzieści lat, jak mnie rodziła i dwa lata wcześniej jakby już urodziła mojego brata, to było trzecie dziecko. I już wtedy była tak bardzo zmęczona, że jak się dowiedziała, że jest w czwartej ciąży, to była taka złamana, a moja siostra mówi, Boże, błagam, żeby to była siostra. I jak się okazało, że naprawdę, że się urodziła siostra, to, to że była tak zachwycona, mówi, Boże, przysięgam, mamo, ja się nią będę zajmowała, będę ją kochała, będę ją tuliła.
Mm.
I faktycznie Sonia i mnie, i mojego brata, tak dopóki nie wyjechała na studia, to, to faktycznie była taką dla nas chyba najcudowniejszą opiekunką, a potem jak wyjechała na studia i przyjeżdżała, no to to była najwspanialszą e, siostrą i zawsze taką mega, mega zaangażowaną.
No i to jest mega fajne, że macie taką właśnie bliską relację. A czy na tej linii y, aktorskiej, jak ty właśnie też y, działałaś prężnie jako aktorka, bo teraz bardziej jako bizneswoman, influencerka, to czy wtedy miałaś jakąś taką y, zazdrość o to, że Sonia na przykład dostaje różne role, a ty na przykład konkretnych nie?
Nie, nigdy nie miałyśmy zazdrości wobec siebie, wobec niczego, wobec żadnego, nie wiem, żadnej w ogóle pracy, to już w ogóle mi się wydaje jakieś absurdalne kompletnie, ale wobec, nie wiem, życia rodzinnego, czy nie wiem, życia biznesowego, my zawsze sobie sekundujemy, trzymamy za siebie kciuki, więc w takich relacjach to w ogóle nawet, nawet nie wiem, jak to komuś mogłoby przyjść do głowy, żeby być zazdrosnym.
Mm.
U nas w rodzinie e, wszyscy za siebie bardzo mocno trzymają kciuki. My mamy taką bardzo, bardzo zżytą, bliską, zresztą super rodzinę, bo tak jak mówię, mam dwóch braci i jedną siostrę.
Mm.
E, mam, mam nadal rodziców, którzy są w dobrym zdrowiu, którzy razem żyją, razem mieszkają, więc taki, taki model rodziny, który tak dość, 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 dość rzadko się chyba spotyka i, i znaczy może, może nie rzadko, ale w, w dobie dzisiejszych y, czasów, no to, to, to jest gdzieś tam ta wartość, powiedzmy, y, nie, nie jest taka y, najważniejsza ta rodzina, a u nas rodzice tak wychowywali, że rodzina to jest świętość i, i my wszyscy się bardzo kochamy y, i, i dla mnie to jest zawsze zaskakujące, jak ktoś mówi, że nie wiem, ma brat albo siostrę, z którą nie rozmawia, albo z którą nie, nie wiem, no nie, nie jakby nie, to jest kompletnie dla mnie nie, niepojęte i nie wiem, jak to się może dziać.
Mm.
Ale to jest też fajne, fajne, że Albert mógł poznać moje rodzeństwo, no bo ja poznałam wcześniej brata Alberta i... Brata Alberta, jak to brzmi?
Brat Alberta.
Brata Alberta.
I tak, a gdzie teraz jedziemy?
<laughs> Świętego brata Alberta.
Do brata Alberta.
Do brata Alberta.
<laughs> Pozdrawiam cię, Filipku.
I, I, I też wiem, że, że Albert pochodzi z takiej rodziny, gdzie te wartości takie rodzinne, bliskości, wsparcia, przyjaźni są najważniejsze, że Albert też ma taką bardzo bliską relację ze swoimi rodzicami. Rodzice zresztą przyjeżdżają do nas na widownię, sekundują nam jako parze, no są zawsze gdzieś tam, trzymają kciuki za, za jego rozwój, za jego karierę. No i, i to jest fajne, że nagle mnie, że masz podobne wartości, wiesz, o co chodzi, że jakby w podobnych wartościach wzrastałeś, podobne wartości y, są w twojej głowie i, i nie wiem, no jak myślę, nie wiem, z Albertem trzeba skrócić trening, bo nie wiem, jest pasowanie na ucznia, albo ja mam, słuchaj, bo dzieci przyjechały, to dla nas to jest, no wiadomo, rodzina, żegnam, do widzenia, adios, nie ma treningu, le, każdy leci do rodziny, to jest jasne, naturalne i oczywiste dla nas.
Mm. Mm.
To jest priorytet. I też bardzo fajny był ten wasz taniec tutaj z Leonią właśnie w poprzednim odcinku. Ja widziałem bardzo dużo pozytywnych komentarzy i zastanawiam się, Albert, jak to wygląda z twojej perspektywy, jak właśnie uczyć dziecko, żeby dobrze przygotować do tańca, bo to też no, nie jest na pewno prosta sprawa.
To doświadczenie z dziećmi miałem, bo zaczynałem jako instruktor y, tańca właśnie dla dzieci. Y, więc szybko poszło. Tak naprawdę nie ukrywam, pomogło, bo Maja musiała coś załatwić na mieście, więc Leonia nie miała jak uciekać do mamy. Y, to też zawsze dzieci ciekawie reagują. Jak nie ma tej najbliższej osoby, to są bardziej skoncentrowane. Y, dlatego też na zajęciach z dziećmi nie mogą przebywać rodzice w większości, tak jak są w szkołach tańca. Y, no i Leonka w piętnaście minut ogarnęła choreografię i była gotowa. Maja przyjechała już na gotowe i musiała, i Leonia <laughs> tak.
Ja Maja, Maja się potrzebowała paru dni, żeby się nauczyć swoich kroków, nie tak szybko jak córka.
Leonia pomogła, więc no, w tym występie zdecydowanie trzy razy Bohosiewicz pozamiatały.
O, to naprawdę nieźle. Ale ja też widziałem, ty pokazywałaś nagrania, jak twoja córeczka też tańczyła już wcześniej. Czyli ona ma doświadczenie, ona ma ten dryg taneczny.
Nie, nie, nie. Tutaj Albert nam zorganizował lekcję tańca w przededniu naszych prób, bo zaczynaliśmy próby od poniedziałku. Leonia już przyjechała na weekend i w sobotę miała pierwszą swoją lekcję tańca właśnie z Kasią, która się zajmuje Broadway jazzem dla dzieci, więc zrobiła jej taką pierwszą przygotowawczą lekcję i to, i to było właśnie nagranie z tej pierwszej lekcji, więc ona nie miała żadnego doświadczenia tanecznego, no ale jakby zdecydowanie po tym odcinku już wiem, że to na pewno nie jest koniec jej <laughs> kariery tanecznej. Teraz powiedziała już absolutnie, że ona chce tańczyć Broadway jazz, więc będziemy szukać nauczycielki na pewno.
Mm. A może i taniec towarzyski za kilkanaście lat wystąpi jako tancerka albo jako gwiazda.
A, o, dokładnie, a może, może w tańcu z gwiazdami, przepraszam, w tańcu z gwiazdami, ale nie powiedziała, czy jako tancerka, czy jako gwiazda, tego jeszcze nie wiem.
<laughs> W tańcu z gwiazdami, tak. Jeszcze nie określiłem.
No może pójdzie w ślady mamy, kto wie, zobaczymy, nie? Ale też wiem, o właśnie, jak mówi klasyk. <laughs> Ale też wiem, Maju, że ty do tej pory wydawało mi się, że nie pokazywałaś tak prywatności swoich dzieci, nie pokazywałaś ich twarzy w ogóle w mediach społecznościowych, gdzieś to ukrywałaś, a teraz się zdecydowałaś na ten krok właśnie, co zaważyło, że postanowiłaś pokazać Leonie?
No, jakby wiedziałam od samego początku, że jeżeli dotrwamy do tego odcinka rodzinnego, to marzeniem i moim, i Leonie jest wystąpienie w nim wspólnie, e, więc jakby nie przedyskutowaliśmy to jeszcze z moim mężem i wspólnie stwierdziliśmy, że, że absolutnie no to jest taka piękna przygoda, że, że głupio by było nawet się na to nie zgodzić i zabronić z tego względu, bo ich nie pokazujemy ich publicznie, e, ponieważ to taka decyzja od razu nastąpiła przy ich urodzeniu. Wiedzieliśmy, że jakby, jakby nasza rodzina nie będzie występowała w social mediach jako rodzina, nie będziemy na dzieciach zarabiać, ani nie, nie chcemy upubliczniać, bo nie, nie chodzi tutaj tylko o sam wizerunek, tylko O ich taką prywatność jako, jako ludzi, tego jak się wychowują, co robią, co lubią, jakie mają humory i tak dalej. No po prostu uważam, że, że te nagrania gdzieś tam powinny być w rodzinnym archiwum, a nie być oglądane przez każdego przypadkowego człowieka, bo, bo te dzieci nawet po prostu nie mają nawet świadomości potem idąc w świat, jakby nie, nie mogą sama o tym zdecydować. No, moja córka jest już na tyle świadoma, że mogła sama zdecydować, mówię, tak, kochana, będziesz w telewizji, to ktoś, każdy będzie mógł zobaczyć. No ale też bardzo świadomie do tego podeszliśmy, nie pokazywaliśmy ani, nie wiem, jej zmagań podczas prób, nie było z nią rozmów, nie robiliśmy, nie kręciliśmy sobie tam, nie wiem, reelsów. Ja nie, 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 nie chciałabym po prostu, żeby ona weszła w świat social mediów jako, jako mało, mała dziewczynka i, i, i żeby nie wiedziała, z czym to się je, jakby, żeby to było troszeczkę poza jej świadomością, więc jakby udział w programie to jest jedno, program jakby dla Leonii się zakończył i, i na pewno nie, nie, to nie jest tak, że nagle, nie wiem, otwieram jakąś e, puszkę z jej udziałem w social mediach i teraz nagle będzie kręciła reklamę czy coś. Nie, no jakby to jednorazowe wydarzenie, piękna przygoda, wspaniała, myślę, że przygoda na całe życie. Zresztą cała szkoła jej sekundowała, wszystkie koleżanki, nauczyciele, kuzynka, rodzina, wszyscy, więc chodziła po prostu dwa metry nad ziemią, a no, sława się skończyła, trzeba wrócić do szkoły, pisać szlaczki, robić matematykę. <laughs>
I trzeba dalej pracować.
Tak jest.
Dokładnie, ale jak już też wspomniałaś o tej szkole, to ja wiem, że wy na co dzień mieszkacie za granicą, nie? I też jak to wygląda właśnie sytuacja u waszych dzieci? Czy, ty, czy one chodzą do takiej kilkujęzycznej szkoły?
No to są właśnie te rzeczy, o których już jakby uważam, że to już jest prywatność moich dzieci i, i nie trzeba o tym mówić, gdzie one tam chodzą do szkoły. Jak będą kiedyś chciały powiedzieć, to powiedzą.
Dobra, jasne. No spokojnie, ale też wiem, Albert, że ty się y, już wkrótce szykujesz tutaj do zostania ojcem i czy ty jakoś się przygotowujesz do tej roli specjalnie?
Specjalnie nie. No staram się być wsparciem dla Olgi i na tyle, ile mogę, to daję. A no, czas zweryfikuje i dopiero jak dziecko się pojawi, no to wtedy będą większe działania. Myślę, że jestem przygotowany. Najważniejsze w, w moim przypadku myślę być mentalnie na, tym, na to gotowym i czuję się, że jestem.
Dokładnie, ale też wiem, że na przykład kobiety w ciąży mają różne zachcianki, nie? Moja mama na przykład jak była ze mną w ciąży, to ciągle jadła cukierki miętowe, ja ciągle kupowałem w sklepie i mam do dzisiaj tak, że uwielbiam jeść na przykład cukierki miętowe. Czy w twoim przypadku jest tak, że Olga na przykład też ma jakieś takie zachcianki?
No to myślę, że yy, jak już się Janek urodzi, to będzie jadł dużo chleba.
Gluten rządzi.
Tak, gluten forever.
No dobrze, no i kochani, co żeby już wam dłużej nie przedłużać tego, bo wiem, że tutaj się przygotowujecie do treningu, to czego wam życzyć tak na koniec, przed tym zbliżającym się odcinkiem?
Jak zawsze chyba cierpliwości.
Cierpliwości, zdrowia i pomyślunku.
Zdrowia. Pomyślności. <laughs> Zdrowia, szczęścia, pomyślności.
No i tego wam życzę. No i co, połamania obcasów? Tak się życzy tancerzom?
No niby tak.
Połamania nóg też?
Połamania nóg, no tak, może być.
Może nic, może nie, może nic nie łamy nic, no.
Może nie nóg. Może nie łammy nic, może nie łammy nic.
Niech będzie dobrze, dziękuję wam bardzo.
Dziękuję.
Dzięki śliczne.